Hejka, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, na naszym kanale. Z tym, że ten vlog będzie nagrany tylko ja będę go nagrywać, bo to nie będzie taki typowy vlog czytelniczy, ale vlog z podróży, gdyż iż ponieważ bo lecę do Edynburgu z koleżankami. No ale tak, dzisiaj jeszcze idę do pracy, a dopiero wieczorem mam pociąg do Poznania i z Poznania lecimy do Edynburgu. Ale już zaczynam tego vloga i już się nie mogę doczekać tej podróży.
Pomachasz? Od kilku godzin generalnie jesteśmy w Edynburgu. To jest trzecie muzeum, które zwiedzamy i jest ogromne i jest przepiękne i ja się zakochałam. Jeszcze są pokoje takie interaktywne, wiecie, że możecie jakieś rzeczy porobić. I I to były najlepsze po prostu dla mnie atrakcje, nie? Po prostu małe dziecko dorwało się do rzeczy, po których na przykład skakało się po takich kropkach i te kropki wydawały dźwięki i to było zajebiste.
Tak było, potwierdzam.
No więc tak, a teraz idziemy na rzeźby, bo tam u góry są rzeźby. W ogóle to tak pięknie wygląda, tam u góry są rzeźby. No, to muzeum jest tak piękne. Ja bym z niego najchętniej nie wychodziła. I ogromne. Jak skończyłyśmy zwiedzać tamto muzeum, to wróciłyśmy do pokoju. Każda z nas sobie poszła na chwilę spać, a teraz się zbieramy, by coś kupić do żarcia. Także no, idziemy czegoś poszukać. To są gwiazdy. Pięknie tu.
Jesteśmy w Muzeum Portretów i to jest ogólnie czwarte muzeum na tym wyjeździe. Z racji tego, że wstęp jest wolny, to korzystamy. Dziewczyny jeszcze zwiedzają, ja już się tutaj przeszłam, zresztą mogliście zobaczyć na przebitkach, jak to pięknie wygląda. No a zaraz idziemy zwiedzać zamek, potem w planach mamy księgarnię. No już byłyśmy na tym cmentarzu, porobiłyśmy zdjęcia i jest serio mega, mega fajnie. Jeszcze tak dodam, że nie wiem, jak ten vlog mi wyjdzie ostatecznie, bo bardzo mało jest tu jakichś takich gadanych rzeczy, więcej będzie pewnie różnych ujęć z mojego zachwycania się miejscami, budynkami, wszystkim po prostu po drodze. Więc nie wiem generalnie, czy się nadaje na tworzenie vlogów z podróży, ale przynajmniej będę miała fajną pamiątkę dla siebie, a być może Wam też się spodoba taki vlog. Zobaczymy, jak się przyjmie. Właśnie kupiłam sobie pierwszą pamiątkę i jest to zakładka do książki. Taka z zamku, taka ładna. No.
Zimno tu jak cholera.
Jesteśmy w jakimś lochu czy coś, nie wiem, nie przeczytałam,
Zaraz zamorduję Karolinę.
<laughs> Ale ja kocham zapach takich miejsc, taki... Nie umiem go opisać, ale go kocham. Kupiłyśmy sobie lody.
Mamy cytrynowe, moje ulubione, jakby ktoś nie wiedział. Lawendowe, są zarąbiste w Chorwacji, bardzo polecam. Tylko trzeba na dobre trafić. I róża z śmietanką, czy coś takiego?
Tak, coś takiego. I tak, mamy lody.
Jakby W sumie możemy to testować.
Będziemy testować. Robimy test smaku?
Tak, tylko że pachnie. Pokaż może okolice jeszcze.
To będą przebitki.
Aha. No to testuj.
Dobra, to ja biorę lawendę pierwszą. I jest fioletowa. Czuję się
Żółty, czerwony.
jakbym podeszła do krzaka lawendy i go zjadła.
Okej, wsadzaj tu i daj mi moją.
Czekaj, masz tu. To jest trudne jedną ręką, nie?
No, tylko ja akurat miałam bardziej, bo to jest lawenda i biała czekolada.
Mhm.
Bardziej białą czekoladę niż lawendę.
Dobra, biorę różę. Mega dobra. Nie jest taka sztuczna.
Give me, ale daj mi stąd, bo tu jest...
Masz. Ciekawy ten vlog.
Stąd mi daj, z tej strony, bo tu jest za dużo, tu, widzisz palcem.
Masz.
No.
Nie marudź. <laughs> Dobre, nie? Chcesz cytrynę?
Mhm.
Okej.
Mm. To jest ten sorbet, tak, zajebiste.
Ja mam takie, że ciężko mi trafić na cytrynę, którą lubię.
A, bo jeszcze chcę.
Więc zobaczymy. Tak, jest dobra, bo nie jest taka sztuczna. I to mi się mega podoba.
I to jest Alandas w Edynburgu.
Ogólnie to kupiłam sobie pocztówki dla siebie i dla znajomych. I gadałam sobie tam z babką, której mąż to rysuje i to jest wydrukowane. I stwierdziłam, tak, nie, jej mąż to robi.
A to jest jej mąż, a ja myślałam, że to ona. A, dobra.
I cieszę się, że znalazłam taki punkt, że wsparłam kogoś, kto coś tworzy, a nie zwykły sklep, gdzie jest zdjęcie i napis Edynburg. Dobra, idziemy dalej.
To jest przy Muzeum Narodowym Szkocji, tak w ogóle.
Tak. Powiem wam, że moja parasolka to nigdy nie widziała tyle wody, co tutaj. Jesteśmy ogólnie w Starbucksie. No i złapał nas deszcz. Cały dzień nie padało, udało się nam zwiedzić zamek. Teraz pada i moja parasolka się topi.
Mam dla Mai lusterko. Będzie idealnie. Rozdzieliłyśmy się i my idziemy do księgarni. Byłyśmy w sklepie Lego i złożyłyśmy sobie swoje figurki, trzy. Jedną dla Julki, dwie dla mnie, bo będzie jedna dla mnie, druga dla Majki. No, a teraz idziemy do księgarni i ja się jaram, bo widziałyśmy ją co prawda zamkniętą wczoraj, ale ja już się jaram, więc jak wejdę, to wyobraźcie sobie, jak bardzo jeszcze będę się jarała. A, i byłyśmy w kościele. A tam jest autobus, ja kocham ich nie autobusy. Są przepiękne. Ta kocha traktora jednego.
Jezu, ale jakbyście widzieli tego traktora, to jest traktor Szkot. Macie traktor Szkot.
No, a ja kocham te autobusy, bo jak dla mnie są po prostu przecudowne. A w ogóle pokażę Wam zaraz widoczki. No patrzcie, jak tu pięknie. Ja jestem zakochana w tym mieście. Piękna jest ta ulica. Kolejny dzień za nami, prawie że. <laughs> Dzisiaj miałyśmy rundkę po księgarniach. Kupiłam dwie książki, pokażę Wam w hotelu, jak już będziemy, jakie konkretnie.
Ale weź daj to trochę wyżej, czoło ci ucina, laska.
Ale mi tak pasuje. I jedna książka jest z autografem i się mega cieszę. A druga książka, zobaczycie, wy zobaczycie, co to jest. O, piękny autobus. Kocham te autobusy. Byłyśmy w 4 chyba księgarniach? Albo 5?
I generalnie są przepiękne. Wiele z nich jest dwupiętrowych i jest tam tak ogromnie dużo książek.
Nawet kilku piętr.
I była jedna, gdzie była kawiarnia i też tam byłyśmy na kawce i croissant.
Nie, połowa z nich ma kawiarnię. Większość nawet.
No większość, ale chodzi mi o tej, w której byłyśmy, nie? Na kawce.
No, ale ten Water coś tam też ma kawiarnię. I
No, generalnie było mega fajnie. Wcześniej byłyśmy jeszcze na zwiedzaniu, nie? Na 9:45 mieliśmy zwiedzanie i był genialny przewodnik. <laughs> No i tak nam mija ostatni pełny dzień tutaj. Tak, więc dzisiaj już stąd wyjeżdżamy. Teraz sobie jesteśmy jeszcze na spacerku.
ona tak krzyczy.
Ja mam kawę, bardzo dobrą kawę. No, a później na lotnisko i do domu. Właśnie ona mi ciągle zabiera kawę. Nie chce mi się stąd wyjeżdżać. To jest po prostu przepięknie. I ja się zakochałam w tym mieście. I wiem, że to powtarzam któryś raz w tym vlogu, ale <laughs> trudno. Jest przepiękny.
Zakochałam się.
Nie chcę stąd wyjeżdżać. Chłonę widoki i
I cały czas bierze telefon i nagrywa.
tak, bo chciałabym je po prostu zapisać, by ze mną zostały, ale chyba tak się nie da.
Tak chłonie te widoki.
Bo filmy czy zdjęcia tego nie oddają. Jesteśmy w księgarni Waterstone i idę szukać mojego patronatu w wersji angielskiej, czyli The Songs You've Never Heard. Jest, bo się spytałam i wiem, że jest, także idziemy go szukać. Jestem spełnionym i szczęśliwym książkoholikiem, gdyż iż ponieważ, bo kupiłam tę książkę. Tak, Julka kupiła Małego Księcia, a ja kupiłam tę książkę, po to tu przyjechałam. Co prawda chciałam ją w hardbacku, znaczy się w twardej oprawie, ale była w miękkiej, a ja kocham tę wersję okładkową, więc kupiłam ją. Nie kosztowała w sumie jakoś tragicznie dużo, dostałam jeszcze zniżkę studencką i jestem happy.
To już jej trzecia.
Tak, to jest trzecia, bo już właśnie miałam wam pokazać Wiedźmina i książkę Cassie, ale pokażę wam ją, jak chyba już wrócę do domu. Tak będzie najlepiej. W ogóle wtedy wam pokażę, co tutaj kupiłam, bo tych rzeczy jest trochę.
Właśnie im zaspoilerowałaś książkę, jaką kupiłaś.
No wiem, ale to jest naprawdę ładny Wiedźmin. I jeszcze się dowiedziałam od jednej osoby na TikToku, że jest jakaś aplikacja, która sprawia, że te ilustracje się ruszają.
O!
Więc muszę to ogarnąć i muszę to sprawdzić.
Karolina Krywiel w środowisku naturalnym próbuje się spakować tak, żeby ją wpuścili na samolot. Czy jej się to uda? Nie sądzę. Czy będzie musiała 3 warstwy na siebie nałożyć? Pewnie tak. Aha, miałam ci powiedzieć, że chyba zostawiłam ten parasol tam. I mi się przypomniało tutaj, jak weszłyśmy na lotnisko.
Shop High Street at low prices.
Walka wygrana, wyciągnęłam tylko to. Wczoraj człowiek był w Edynburgu, a dzisiaj leci na złamanie karku. Już spóźniony do pracy, bo lecę prosto dosłownie z pociągu. Hejka kochani, ja do Was nadaję już tak prosto z mojego łóżka. Wczoraj wróciłam do Polski, ale po pracy nie byłam w stanie już czegoś nagrać, byłam po prostu padnięta. Chciałam tylko spać, umyć się i iść spać. Także dzisiaj pokażę Wam, co przywiozłam ze sobą z Edynburgu. Trochę opowiem o tym, jak było, chociaż mogliście <laughs> zobaczyć. Ja jestem mega podjarana tym wyjazdem. Poziom ekscytacji wybijał gdzieś tam poza skalę. Dla mnie też to był pierwszy taki dłuższy wyjazd za granicę i też gdzieś dalej niż do Czech czy do Niemiec. I I było naprawdę świetnie. Zakochałam się w tamtym miejscu. Cieszę się, że nie miałam większego problemu z dogadaniem się. Cieszę się, że pozwiedzałam i cieszę się, bo to mnie upewniło w czymś takim, że dam sobie radę, nawet jeżeli ten wyjazd jest zorganizowany z znajomymi, nie z rodzicami, że jestem w stanie to gdzieś tam ogarnąć. No i już w głowie zaczęły się tworzyć kolejne plany na jakieś wyjazdy w przyszłości. Kiedy? Nie wiem, ale na pewno na tym się nie skończy, bo chciałabym też zwiedzić inne miasta Europy i być może nie tylko, ale to już zupełnie dalsze plany na dalszą przyszłość. A teraz już też, żeby tak nie przedłużać, bo będę kończyć tego vloga, pokażę Wam po prostu, co przywiozłam, chociaż część już mogliście widzieć gdzieś na przebitkach. Moje psy będą szczekać w tle, ale nie da się w tym domu nagrywać bez ich szczekania, więc no. Tutaj jest One Last Stop i to jest wydanie z barwionymi brzegami, z przepiękną wyklejką. Z tej strony jest taka, z tej strony jest taka. W ogóle oni mają taką folijkę na te obwoluty, żeby one się tak nie niszczyły. Ale jest to też wersja, w której jest autograf autorki. I w momencie, gdy ja to zobaczyłam, to ja już wiedziałam, że ta książka ze mną wraca. Właśnie przez ten autograf. Ja uwielbiam książki Cassie. Czytałam wszystkie i ta jest moją ulubioną, więc tym bardziej cieszę się, że to właśnie w niej mam ten autograf. Z książek dalej mam Loveless w tym wydaniu okładkowym i ja po tę książkę tam pojechałam. Co prawda chciałam ją w twardej oprawie, ale jeżeli nie było, to kupiłam w miękkiej i się niesamowicie cieszę. To już jest moja wersja trzecia Loveless. Teraz będę polować na to w twardej oprawie i może kiedyś uda się je gdzieś znaleźć. No i ostatnia książka, trzecia, to Wiedźmin. The Last Wish, czyli Ostatnie Życzenie, wersja ilustrowana. I ja Wam pokażę, jak to pięknie wygląda. Tu mamy taką wyklejkę. Po drugiej stronie jest taka sama, ale tu mamy pierwszą stronę i jest Wiedźmin. Tu mamy dalej. Tu mamy Geralta znowu. Są tu jeszcze, właśnie, muszę powyciągać rzeczy z tej książki, bo powkładałam je tutaj. Czekajcie chwilę. Zaraz znajdę Wam jakąś ilustrację, żeby pokazać. O, na przykład coś takiego. Więc ja się mega cieszę, bo jest przepiękne.
Dalej kupiłam, ale to już na lotnisku, perfumy, bo były dość tanio, były w promocji fajnej, więc je kupiłam, bo pachniały przepięknie i ja Wam w ogóle pokażę, jak wygląda flakonik, bo to też mnie kupiło. Zapach, ale też <laughs> wygląd flakonika. Dobra, już Wam pokazuję. On ma tu takiego węża. I to mi się mega podoba. Te perfumy pachną cudownie. Genialnie pachną. No, więc kupiłam też takie perfumy. Te, których używam na co dzień, one się już powoli kończą, więc teraz będę miała te. Dalej mam pamiątki typu kartkę taką z Edynburgu i to jest w ogóle rękodzieło, więc tym bardziej się cieszę, bo tam były takie stoiska i tam było małżeństwo, które właśnie tworzy takie rzeczy i u nich kupiłam kartki dla siebie i dla moich znajomych. Oni już dostali swoje, więc Wam ich nie pokażę. Dalej mam takie kartki, takie zwyczajne całkiem, ale ja je zbieram. Ja mam całe pudełko takich kartek, pocztówek i te będą też do kolekcji. Że nie mogłam się zdecydować na jedną, to mam kilka. Tak, dalej mam jeszcze dwa magnesiki. To też jest dla moich znajomych jeszcze. Mam takie krówki, jeszcze ich nie jadłam, więc nie wiem, kupiłam je na pół z Julką, więc ona wzięła część, ja wzięłam część. Próbuję je teraz. Pachnie trochę jak kajmak. Ja patrzę teraz na składniki i tu jest mleko skondensowane, masło, cukier i szkocka whisky. Dziwnie smakuje. Smakuje trochę jak taki kajmak, ale jednocześnie jak takie kruche ciasteczko. Ale jest dobre i jest słodkie. Mam jeszcze zdjęcia. Tutaj takie z Julką spod teatru. I tutaj wszystkie dziewczyny razem przy fontannie. Tutaj w kawiarni z Julką. Ale to jeszcze nie wszystko, bo byliśmy w sklepie Lego, mogliście widzieć przebitkę. I stworzyłam sobie takiego ludzika siebie. Ale mam jeszcze jedną <laughs> rzecz, właściwie jeszcze dwie rzeczy. Mam kaczuszkę Nessie.
No, jest genialna moim zdaniem. I mam jeszcze taki zameczek. No i to jest generalnie wszystko, co przywiozłam ze Szkocji. I poza tym została w mojej głowie masa wspomnień, masa zdjęć. Dobra, korzystając, że jeszcze tu jestem, otworzę tę paczkę i zobaczymy, co w niej jest, bo do mnie dzisiaj przyszła. Siostra mi odebrała. W pracy do mnie w ogóle kurier wydzwaniał. A, to są książki z Jaguara. Okej. To mam tak, Desire of Defense, romans sportowy i mam Fallen Princess, czyli najnowszą książkę Mony Kasten i z tego, co zrozumiałam, to jest pierwsza książka z fantastyki tej autorki, młodzieżowej fantastyki. Będzie czytane, zobaczymy, czy mi się spodobają. Ta książka w ogóle przepięknie wygląda, ma barwione brzegi. Boska jest. No, także to by było na tyle i mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał. Nie jest idealny i nie wiem, czy taka była moja wizja na tego vloga, ale razem ze mną mogliście spacerować po Edynburgu. <laughs>